Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem oczywiście Radojones i w dzisiejszym odcinku robimy sobie wyniki konkursu na skina e, MAC dziesięć uwięzione, e, o ten oto skin. E, no co, no u mnie konkursy trwają dziesięć dni, także no. I jest to tak naprawdę już drugi konkurs, tak? No, drugi, drugi, no. Dobrze. Także co? Zobaczmy, kto kliknął reakcję. Pumpkin, Pie trzy, Marok i jakieś gwiazdki. Zobaczmy sobie mój profil. Czy są jakieś komentarze? No tak. Pumpkin Pie, Król Janusz Korwin-Mikke, to jest Marok. No i oni tylko mi zostawili komentarz. Także oni tylko zostaną wylosowani. Pamiętajcie, czytajcie, kurwa, zasady, a nie wy yy, po prostu klikacie sobie reakcję, czyta się, a nie, nie robi się niczego. Dobra, to co? Lecimy. Wpisujemy, nie pamiętam, jak to się nazywało. Taka stronka była do robienia konkursów. Kuźwa. Było picker. Może name picker może. Coś takiego, nie wiem. Well of names, random name picker. O, coś takiego, dobra. Yy. Lecimy. Ma... Marok? Pam... Pumpkin... Pie trzy. Dobra, to co? Click to spin. Zobaczymy, kto wygra. Także konkurs wygrywa Marok. Także no, konkurs wygrywa Marok. No i co? Zobaczymy, czy będę mógł w ogóle trade'a wysłać. Ponieważ, no właśnie, są problemy ze Steamem. Czy mogę zrobić, tak? Dobra, on jest gdzieś tutaj. Eee, gdzie tego skina miałem? Tu jest, dobra. No niestety, w tym momencie są problemy ze Steamem, także ja wyślę screena, jak wysyłam trade'a. No ale co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, no i w następnym miesiącu będzie kolejny konkurs, także polecam wbić na mój serwer Discord.